Tak jak w matematyce, żeby dodać dwa ułamki, trzeba wcześniej ustalić wspólny mianownik.
Kurde, nie rozumiem tego Tomalki. Jakoś to wszystko komplikuje ten człowiek, ja nie wiem, skąd on się urwał.
Dlatego, aby obliczyć ekwiwalent ogniskowej, musimy podzielić 35 mm przez 1,6. Wychodzi nam 22 mm. Oznacza to, że ogniskowa 20.
O, cześć! Widzę, że oglądasz moje filmy. I jak, wszystko jasne? Bo z tego co słyszę, to chyba coś Cię tam denerwuje. Cześć, wiesz co? Jakoś mi się to wszystko miesza. Najpierw w jednym filmie mówisz, że im większa jest matryca, tym większy efekt rozmycia głębi ostrości, a potem w drugim filmie tłumaczysz coś, że jak zmienia się matryca, to trzeba zmienić ogniskową. Nie kumam tego, wiesz? Ale stary, świetnie to podsumowałeś. Te dwa odcinki właśnie o to chodzi. Widzę, że jesteś na dobrej drodze, żeby to wszystko zrozumieć. To ja chyba nawet nie zdawałem sobie sprawy, że ja to wszystko rozumiem. Poczekaj chwilkę. Zobacz, to jest aparat typu pełna klatka. Ustawimy go na statywie i zrobimy zdjęcie na ogniskowej 50 mm. Ok, to rozumiem jeszcze. I teraz słuchaj, w tym aparacie możesz włączyć tryb APS-C i wtedy ten aparat zachowuje się tak, jakby był aparatem z mniejszą matrycą typu APS-C. W mojej branży potocznie mówi się na to crop. Wiesz, co oznacza crop po angielsku? Poczekaj, poczekaj, sprawdzimy. K, R, O, P. Angielski, polski. Przyciąć. To oznacza przyciąć. No właśnie, w trybie crop aparat przycina środek matrycy. Zamiast wykorzystywać całą powierzchnię matrycy do zrobienia zdjęcia, to wykorzystuje tylko jej środkową część, czyli przycina matrycę do rozmiaru APS-C. O, fajnie. Wiesz co, a poczekaj, mam tutaj taki aparacik takiego Canonika z matrycą APS-C. Nie dałoby rady w nim włączyć pełnej klatki? Nie, w drugą stronę to nie zadziała. Nie możesz zrobić z małej matrycy dużej matrycy. Właśnie dlatego aparaty APS-C są tańsze od pełnej klatki, bo w pełnej klatce masz tak jakby dwa w jednym. Możesz ją używać w trybie pełnej klatki albo w trybie crop, czyli APS-C. A, okej. No, szkoda, że się nie da, bo bym zaoszczędził. Zobacz, to zdjęcie zrobiliśmy na ogniskowej 50 mm na pełnej klatce. Teraz zmienimy tryb aparatu na APS-C, czyli włączymy tak zwanego cropa.
Aha, okej, czyli teraz jak włączyłeś sobie cropa, czyli tryb APS-C, to tak jakby aparat wyciął sobie środek zdjęcia. Dokładnie, mamy teraz wycięty środek matrycy. Ogniskowa taka sama, 50 mm. Głębia ostrości też nie zmieniła się jeszcze. No tak, ale zmienia się kadr. Czekaj, czekaj, coś mi się przypomniało. W tym poprzednim filmiku mówiłeś, że trzeba podzielić ogniskową przez 1,6 i wtedy się uzyskuje ekwiwalent do pełnej klatki. Poczekaj, spróbujemy to zrobimy. 50 mm jest ogniskowa, tak? Podzielone przez 1,6 to się równa 31 mm. Spróbujmy to. Bardzo dobrze. Ustawmy sobie teraz 31 mm i zróbmy kolejne zdjęcie. No, teraz to zdjęcie ma taki sam kadr jak pierwsze zdjęcie. Tak, ale teraz jak się przyjrzysz, to zmieniła się głębia ostrości. Zdjęcie zrobione w trybie APS-C ma trochę mniej rozmazane tło. Okej, teraz to wszystko rozumiem. Czyli tak naprawdę głębia ostrości zmieniła się, ponieważ z powodu zmiany wielkości matrycy musieliśmy zmienić ogniskową. Dokładnie. Super to wyjaśniłeś. Jestem pod wrażeniem. No to chyba już wszystko wiesz. Żebym tylko tego nie zapomniał. Spokojnie, wszystko zapamiętasz. No to trzymaj się. Do następnego. Jakby co, wpadaj kiedy chcesz. Dzięki za pomoc.